Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami serdecznie. Moje dzisiejsze zakupy z koszyczka. Karkówka bez kości, śmietana osiemnastka, serek, twaróg wiejski półtłusty, no i mój ulubiony chlebek żytni na zakwasie, odświeżacz powietrza, natka pietruszki, winogron, pomidory malinowe, jabłka, cytryny, kalafior, różyczki, włoszczyzna, masło ekstra. I za to wszystko ja zapłaciłam 79 zł 87 groszy. Takie to dzisiejsze moje zakupy, już takie, już na weekend i nie tylko. Nie lubię chodzić do sklepu w soboty. Chociaż teraz przyznaję, o tej porze co byłam, to też było trochę ludzi. Najlepiej lubię chodzić rano, gdy jest mało ludzi, chociaż też <laughs> jest sporo nieraz emerytów. No ale to jest mniej niż po południu na pewno, a zwłaszcza przed weekendem, przed jakimś świętem, to wtedy jest o tej porze po południu to jest mnóstwo ludzi. Tak wyglądają moje zakupy.
Życie Róży. Tekst Janeczka. Ciasto i kawa podziałała na nie znakomicie. W dobrych humorach czekały na przyjście Emila, bo i dla niego został dość pokaźny kawałek ciasta. Zadzwonił telefon Róży. Zdziwiła się, któż to może dzwonić? Słucham. Po krótkiej ciszy usłyszała głos Stasia. Zamurowało ją. Coś zakłuło w środku. Słucham. Dzień dobry. Różo, co u ciebie? Pomyślałem, że dawno się nie spotkaliśmy. Zmartwiłem się i postanowiłem zadzwonić. Może zrobiłem źle, może nie powinienem, ale wybacz, musiałem. Słuchała, a wydawało się, jakby była sparaliżowana. Ach, nic się nie stało, wszystko u mnie w najlepszym porządku. Wiesz, ostatnio jestem bardzo zajęta. Nie wychodzę na spacery do parku, to i spotkać się nie ma okazji. Nie martw się, jestem w otoczeniu grona przyjaciół i daję sobie radę ze wszystkim. Mam nadzieję, że i u ciebie wszystko idzie dobrze, ale miło mi, że zapytałeś. Dzwonek do drzwi przerwał tę rozmowę. Róża podziękowała za telefon i przeprosiła, że musi przerwać rozmowę, ponieważ spodziewa się gościa. Pożegnała Stanisława z ogromną ulgą. Ten telefon sprawił jej jednak jakąś taką niewyjaśnioną przykrość. Po co to wszystko? Tyle czasu upłynęło, wycofał się, odszedł. A teraz? Co? Irenka otworzyła drzwi i wszedł Emil. Od razu spostrzegł, że coś tu nie tak. Jakiś problem? Zapytał. Nie, nie, odpowiedziały chórem. I to było takie trochę udawane, ale już nie pytał więcej. Zrozumiał, że nie czas i pora odpowiednia, więc zażartował. To gdzie dziś albo co dziś moje koleżanki mają w planie? A do wyboru jest wiele atrakcji. Patrzyły na niego pytająco i ze zdziwieniem. Emilu, mów wreszcie, co masz na myśli, a my ci odpowiemy. To znów Irenka przejęła inicjatywę, pozwalając Róży ochłonąć. Emilu, nie daj się prosić. Najpierw kawa i ciacho, a potem słuchamy. W końcu Róża odzyskała mowę. Dobrze, już dobrze, mówię. Zacznę od tego, że wspaniałe ciasto, kawa też, a i towarzystwo doborowe ciągnął.
czując, że coś tu się zadziało. Wiecie, przyszła mi na myśl mała wycieczka do lasu, taka piękna jesień. Kobietom uśmiechnęły się twarze. To super pomysł, taki spokojny, leśny spacerek. Dotlenimy płuca, a może jakiś wrzos się trafi. Różo, to nie będzie marsz zuchów, to będzie spacerek seniorów, wyprzedził powątpiewanie Róży. Zadbam o was należycie. A Piotr? Zapytała Róża. Wiesz, powiedział, że już ma jakieś plany, ale nie pytałem. Tekst Maria. Róża cały czas błądziła myślami. Nie potrafiła skoncentrować się na rozmowie. Telefon Stasia rozproszył ją całkowicie. Emil to widział, bacznie obserwował jej każdy gest i zauważał wszelkie odstępstwa. Ewidentnie coś ją gnębi, pomyślał. A ja tu wyskoczyłem ze spacerem leśnym. No dobrze, zobaczymy, powiedział. Może poczekamy jeszcze parę dni? Niech się pogoda nieco ustabilizuje. Najgorsze, co może być w lesie, to padający deszcz. Nawet taka plucha jak dzisiaj jest nieprzyjemna. Irenka przytaknęła. Dobrze, Emilu, zobaczymy, co nam przyniosą następne dni, jaką aurę przede wszystkim. Róża na chwilę oderwała się od swoich myśli i zgodziła się z Irenką. Emil jeszcze chwilę posiedział z nimi, ale czuł, że pora kończyć wizytę. I rzeczywiście miał rację, nikt go nie zatrzymywał. Obiecał, że zadzwoni i ulotnił się jak kamfora. Tak prawdę mówiąc, Róża już była w swoim wyimaginowanym świecie. Telefon od Stasia całkowicie wyprowadził ją z równowagi. Do tej pory starała się nie myśleć o nim i całej tej nieprzyjemnej sytuacji związanej z jego odejściem. Nieraz jakieś wspomnienie wkradło się, ale to było sporadycznie, już coraz rzadziej. A tymczasem ten telefon zmusił ją praktycznie do powrotu myślami i przeżywania wszystkiego na nowo. Po co on zadzwonił? Zadała sobie to pytanie. Jaki miał w tym cel? Nie rozumiem. Irenka z niepokojem obserwowała zmagania Róży i zapytała: Różyczko, co się dzieje? Róża pomyślała, to jest ten moment, żeby jej opowiedzieć. Irenka nie miała pojęcia o istnieniu Stasia w jej życiu. Wiesz, Irenko, zaparzę nam kawy i wtedy wszystko opowiem. Siedź, Różyczko, ja to zrobię. W porządku, Róża była zgodna. I tak przy kawie potoczyła się opowieść o tym wszystkim, co ją tak zbulwersowało.
Irenka wysłuchała cierpliwie i po chwili milczenia odniosła się do tej całej sytuacji. Przykra sprawa i dziwne, że on tak nagle zadzwonił. Do tej pory milczał, a teraz raptem przypomniał sobie. Po tych zdaniach już było widoczne, że Irenka nie zapałała sympatią względem Stasia. Nawet była na niego zła za zachowanie i takie potraktowanie Róży. Nie denerwuj się, powiedziała. Nie warto wracać nawet myślami do kogoś, kto tak się zachował. Ja też staram się nie myśleć o Piotrze i nie wracać do wspomnień. Co było, to było. To już przeszłość i nie wróci. Czeka nas przyszłość i ona jest najważniejsza. Nawet teraźniejszość przemija błyskawicznie. Pomyśl o tym. Tak, masz rację, Irenko. Wszystko jest nam dane po coś. Choćby po to, byśmy ujrzeli, jakie błędy popełniamy, angażując się. Wydawało mi się, że mam już to za sobą. Jednak chyba tak nie jest. Wszystko wróciło ze zdwojoną siłą i zmiotło mnie do parteru. Różyczko, daj sobie spokój, nawet o nim nie myśl, bo to jest niepotrzebne. Już nie będzie tak, jak było. Irenko, wiesz, zadziwiasz mnie swoimi radami. Irenka zamyśliła się. Wiesz, to życie mnie nauczyło. Nie warto myśleć o kimś, gdy ten ktoś nie myśli o tobie. Proste, tyle i aż tyle. Teraz nagle sobie przypomniał. Masz rację i ja tak do tego podchodzę. I ten telefon po takim czasie był dla mnie trochę dziwny. Być może ma jakieś problemy i potrzebuje wsparcia. O nie, Różyczko, żadnego wsparcia. Niech radzi sobie sam. W zasadzie tak. Nie mam siły już na to wszystko. Dlaczego to mnie spotkało? Wyraźnie szukał mojego towarzystwa, a potem? A potem wróciła eks-żona, dorosłe dzieci również i nie byłaś potrzebna nikomu. Tak to działa. Wszystko do czasu. Jak nie podoba się, to adieu. Oj, Różyczko, Emil był trochę przygaszony. Coś wyczuł i widział. Może to niezręcznie wyszło, powiedziała Róża. Ale ja nie umiem grać i udawać. Po prostu widać po mnie, że coś jest nie tak. Jutro zadzwonię i wytłumaczę moje rozkojarzenie. Oczywiście nie będę spowiadać się z niczego. Ot, taka przyjacielska rozmowa. I tak będzie najlepiej, powiedziała Irenka. Nie wracały już do tej sprawy. Rozmawiały o Adamie, sąsiedzie Emila. Dlaczego on taki uparty, dziwiła się Irenka. Nie chce być zależny od nikogo, powiedziała Róża. Pewnie uważa, że przyniosłoby mu to ujmę w jego pojęciu, tak myślę. No dobrze, może jakoś się przekona, powiedziała Irenka i dodała.
Musimy bardziej się z nim zaznajomić, poznać tak, żeby czuł się bezpieczny w naszym towarzystwie. Też tak myślę, dodała Róża. Bezpieczny i zaopiekowany. Ciąg dalszy nastąpi. Dziękuję bardzo za to, że zaglądacie, że słuchacie. Dziękuję bardzo Janeczce za tekst. No i cóż, tradycyjnie zapraszam do pisania. Dziękuję pięknie.